Do opcji ekranowych zdążyliśmy już zajrzeć, ale ja całkowicie zapomniałem wspomnieć o zaawansowanych właściwościach menu. I znajdziemy tutaj kilka pozycji, a zaznaczenie każdej z nich spowoduje pojawienie się dodatkowych opcji w poszczególnych pozycjach naszej struktury menu. Ja w tym przypadku rozwinę kontakt, zaznaczę cel odnośnika i korespondująca opcja pojawi się w tym miejscu. Następnie atrybut tytuł, który pojawia się tutaj, klasy CSS, relacje oraz opis. I proponuję omówić te opcje po kolei. Atrybut tytuł pozwala nam wprowadzić dodatkową informację, która będzie wyświetlona w momencie, w którym użytkownik przesunie kursor myszy na pozycję w menu. Przykładowo link do formularza. Następna pozycja to otwieranie odnośników w nowej zakładce, czyli po kliknięciu strona zostanie otworzona w nowej karcie przeglądarki internetowej. Dobrze, następnie mamy box związany z klasami CSS. Dzięki temu możemy tutaj wprowadzić nazwę klasy, a następnie możemy ją wykorzystać, aby osobno ostylować tą pozycję w menu. I powiedzmy będzie to klasa menu kontakt. Następne pole to relacje XFN, dzięki któremu możemy wprowadzać dodatkowe atrybuty, które przykładowo mogą instruować roboty indeksujące, aby nie indeksowały danej pozycji. Ja wprowadzę taki atrybut nofollow. I ostatni element to opis, a informacja poniżej mówi, opis zostanie wyświetlony w menu, jeżeli używany motyw posiada taką funkcję. Czyli w tym przypadku to, czy opis zostanie wyświetlony, zależy po prostu od samego motywu. A ja wprowadzę tutaj informację, powiedzmy, skontaktuj się z nami. I zobaczymy, co się stanie. Dobrze, i po wprowadzeniu tych wszystkich informacji zapiszę menu i przejdę do strony. I tak, na pierwszy rzut oka widzimy, że motyw nie wspiera opisu, ale po przesunięciu kursora myszy na pozycję w menu uzyskuje dostęp do atrybutu tytuł. A ja skorzystam z prawego przycisku myszy, zbadaj element. Jeżeli przyjrzymy się teraz znacznikowi A, który jest odpowiedzialny za ten link, to znajdziemy tutaj atrybut nofollow dedykowany robotom, następnie cel odnośnika, czyli nowa zakładka oraz tytuł, czyli link do formularza. Oprócz tego powyżej, w odniesieniu do znacznika li, znajdziemy klasę menu kontakt i my teraz możemy tą klasą się posługiwać. Także ja zamknę to okienko i skorzystam z personalizacji, ale wcześniej może sprawdzę, czy link otwiera się w nowym oknie. OK. I personalizacja.
I przechodzimy do dodatkowy CSS. Na początku muszę odwołać się do nazwy klasy, czyli rozpoczynam od kropki, nazwa klasy, menu kontakt, a kontakt z wielkiej literki, otwarcie nawiasu klamrowego, zamknięcie i skorzystam z background color czerwony oraz zaokrąglenie narożników, border radius 4 piksele. W ten sposób możemy przypisywać dodatkowe klasy CSS do poszczególnych pozycji w menu, dzięki czemu potem możemy je dodatkowo formatować. A jeżeli chodzi o zaawansowane opcje, to wszystko i zapraszam do kolejnej lekcji.